Cześć, czołem, kluski z rosołem. Witam was w kolejnym odcinku Draftu do Chwały. Chyba korzystanie z waszych propozycji, jeśli chodzi o przywitanie, nie jest najlepszym pomysłem, ale w sumie możemy to kontynuować. Słuchajcie, czas na kolejny odcinek serii, w której staramy się przeżyć na draftach i mimo tego, że ostatnio poszło mi nie najgorzej, no to to przeżycie jest naprawdę trudno. Tutaj widzicie jeszcze raz wszystkie karty, co za ile się sprzedało. Macie rację, że squicksellowałem trening strzałów, to było głupotą, nie wiedziałem, że tyle te treningi kosztują, teraz będę dużo uważniejszy. Raczej nie jest to nasz ostatni odcinek, patrząc na to, że tutaj mamy trochę kart, jeszcze coś tam jest w klubie, ale nie zmienia to faktu, że jak na jeden albo dwa wygrane drafty, jeden finał draftu, no to nie jest najlepiej, jeśli chodzi o te końce. Naprawdę szczęście nam tutaj nie sprzyja. No i co mogę powiedzieć? No może pomoże w tym wasza łapka w górę, wasza subskrypcja na tym kanale, będzie mi bardzo miło. Słuchajcie, wspieracie ten kanał niesamowicie, aczkolwiek mam dla was złą informację, ponieważ w tym odcinku odpadniemy w pierwszej rundzie. Ja tego nie chcę, ale niestety, no tak się na razie to układa, ale może też poukłada nam się całkiem niezły draft, bo jest jedna z moich ulubionych formacji, o ile nie ulubiona, 4-2-3-1. Niestety nie dostajemy pod tą formację nikogo fajnego, no bo z całym szacunkiem dla Jamesa Rodrigueza to nie będzie mój pierwszy wybór, dlatego zdecyduję się na Edena Hazarda, który do składu nie wejdzie, a będzie fajnym zmiennikiem, no i na tym SPO na pewno sobie poradzi. A tutaj zobaczmy, kogo dostaniemy. No i już jest lepszy James, proszę bardzo, już jest lepiej. Czułem, żeby tamtego nie brać. Zobaczmy napastnika. Kogo tutaj nam gra rzuci. Jest Thomas Müller, który ma zgranie, ale ja go nie chcę, po prostu ja go nie będę używał, to nie jest ktoś, kto nam się tutaj przyda w jakiś sposób. No i teraz trzeba zdecydować, czy liczymy na ligę angielską, czy na ligę hiszpańską i wydaje mi się, że powinniśmy pomyśleć o Premier League, bo jednak jest tutaj Kevin De Bruyne w wersji Toty, jest tutaj Silva, który ładnie może nam się połączyć. No Toty De Bruyne nie ma, ale weźmiemy tą wersję 91, bo nie chcę ryzykować, a to i tak jest bardzo dobra karta i dzięki temu zyskujemy tutaj bardzo przyzwoity link. Kolejny wybór no jest prosty. Diego Armando Maradona i fantastycznie nam się też łączy z Aguero, tak więc ta część składu już jest naprawdę dobrze zgrana i to mi się podoba. Zobaczmy SPD, czy będzie na przykład N'Golo Kante wersji Toty? N'Golo Kante nie ma. Jest Grzegorz Krychowiak, no ale z całym szacunkiem do Polaka on tutaj niezbyt nam się przyda, znaczy nikt nam się tutaj nie przyda, ale patrząc po statystykach wydaje mi się, że najlepiej będzie wziąć, zobaczmy, 1,82 m, 1,84 m, weźmy tego gościa, ma całkiem ciekawe statystyki. Jak na rezerwowego powinien być ok. Kolejne rozdanie nie jest dla nas znowu zbyt łaskawe. Tutaj weźmiemy sobie Daniele De Rossiego, ale no nie chcę, żeby ten środek pola w ten sposób wyglądał i nie chciałbym też, żeby tak wyglądał środek obrony, bo na razie no jest źle, nie ma co się oszukiwać. Tutaj w porównaniu z poprzednim draftem nie wygląda to najlepiej. Kolejne rozdanie i znów No co mogę powiedzieć, jest bardzo, bardzo słabo. Jest Tarkowski, jest też Laporte, ale wydaje mi się, że Tarkowski ma troszeczkę grywalniejszą tą kartę. No ale nie wiemy, jak będzie z połączeniami. Tutaj może być ciężko, dlatego biorę gracza Manchesteru City. Tutaj niestety nie ma nawet Dawida De Gea. I słuchajcie, podejmę tutaj ryzyko, naprawdę duże, bo kurczę, no chciałbym wziąć tego Courtois z nadzieją na graczy Realu Madryt dalej. Ale z drugiej strony, jeżeli nam nic nie poleci, to tutaj nawet bramkarza nie będziemy mieli na zgraniu, więc trzeba się zastanowić, kogo chciałbym wybrać. No i tutaj patriotycznie pójdę Bernda Leno. Nie podejmę tego ryzyka z Courtois. Może będę tego żałował, może nie, no na tym polega ryzyko. Zobaczmy, prawa obrona jest ok, jest Trent Alexander-Arnold. Jego sobie wezmę, oczywiście Lala mógłby mieć tutaj zgranie z tym Francuzem, ale ja liczę, że będzie Van Dijk, liczę jeszcze na te dobre karty, więc wydaje mi się, że Alexander Arnold jest tu lepszym wyborem. To nie jest ten draft, naprawdę, to nie jest ten draft, jest bardzo, bardzo źle. Jeżeli tu nam nie sypnie teraz dobrymi kartami, to ja naprawdę czuję, że to się skończy na pierwszej rundzie i to nie był żart. No bo to wygląda naprawdę tragicznie, słuchajcie, naprawdę wygląda to bardzo, bardzo źle. Weźmy sobie na razie gościa tego tutaj, a tu wrzućmy Kościelnego, żeby mniej więcej tak to wyglądało, no ale no sami wiecie, o co mi chodzi, no jest źle po prostu, no João Cancelo to jest świetna karta, no ale co z tego, jeżeli nie będziemy mieli go z kim zgrać, jeżeli to nie będzie mogło lepiej wyglądać. Okej, dostajemy Marcelo na PP, <laughs> zupełnie nam niepotrzebnego. Dostajemy Marco Verrattiego na SP i wydaje mi się, że zdecyduję się na Verrattiego z tego powodu, że może jest szansa na Neymara na SPO i wtedy ten Verratti okaże się być naprawdę przydatny, dlatego wezmę Włocha, aczkolwiek no sami widzicie ten draft, widzicie moją minę i wiecie, że tutaj naprawdę nie mam powodów do tego, żeby być zadowolonym, bo wygląda to naprawdę słabo. Weźmiemy sobie Papu Gomeza, bo on tutaj niestety pasuje, mówię niestety, no bo no jest ciężko. Mamy już 100 zgrania, ale no przyszłości tej jedenastce nie wróżę. Okej, jest troszkę lepiej. Tu weźmiemy sobie Garetha Bale'a, bo on może grać z powodzeniem na tym SPO. Zresztą każdy z tych zawodników by sobie tam poradził, ale Bale jest stanowczo najlepszy. No i tutaj ta rezerwa zdecyduje, czy będą obrońcy. Potrzebujemy środkowych obrońców. Jest Matthijs de Ligt, człowiek, który przeszedł dalej w Lidze Mistrzów. Ale jest Leo Messi. No i tutaj wydaje mi się, że nie ma innej opcji jak wzięcie Argentyńczyka, bo po pierwsze go uwielbiam, a po drugie i tak tutaj nikt nigdzie nie pasuje <laughs> inny, bo ten Rose nawet nie pasuje, więc biorę Messiego i cieszę się, że go mam, po prostu, no co mogę więcej powiedzieć. Oczywiście wolę zacząć Messim przed Aguero. Kolejne rozdanie.
No i tak, jest Jens Lehmann. Tylko on tutaj nam niewiele zmienia. Jest Paulo Sarabia, jest Quincy Promes, ale już tych ofensywnych graczy mamy. Jest Rose, ale tak jak mówię, on tutaj się nie przyda zupełnie, więc w sumie drogą eliminacji weźmiemy sobie tego Lehmanna, może zaraz dostaniemy jakiegoś obrońcę jeszcze i ta ikona nas podratuje. Jest N'Golo Kante, fantastycznie, no to mnie cieszy niezmiernie. W tym przypadku naprawdę jest to fantastyczna informacja, bo on bardzo wzmocni nam środek pola. Jednego środkowego obrońcę, no fajnie, że jest Justin Kluivert, fajnie, że jest Mkhitaryan, spoko, ale ja potrzebuję środka obrony, no wezmę Kluiverta, ostatnia pozycja, chociaż jeden dobry środkowy obrońca. Ale niestety, weźmiemy kolegę zespołu Krzysztofa Piątka, czyli Cutrone. Jeszcze czas na ostatnie rozdanie, tutaj raczej będą karty srebrne. Nawet nie, proszę bardzo, Dawid De Gea, okej. Okej, to mnie bardzo cieszy, bo ten De Gea nas może uratować w niejednej sytuacji i dzięki temu możemy na przykład zrobić tak i już to wygląda w miarę, jeśli chodzi o zgranie bramkarza. Oczywiście obrona jest fatalna i tutaj nie ulega to wątpliwości, że nie wygląda to dobrze. Swoją drogą, tak z ciekawości jeszcze, ułóżmy sobie tą ławkę rezerwowych, bo mamy bardzo dużo wysokich ocen ogólnych i jestem ciekawy, jaki draft nam z tego wyjdzie. To będzie przykład tego, że jeżeli jest rating, to nie zawsze jest dobrze, bo tutaj no sami widzicie, jak ten draft nam się poukładał, jak to wygląda. Swoją drogą, czy ty możesz tu grać? Nie, to jest -3. To zupełnie nam się nie opłaca w tym momencie. Ale ułóżmy sobie tą ocenę ogólną, tak jak mówię, bo tutaj, jak widzicie, najniższy overall na ławce to zaraz się okaże, że będzie 88. No jest to dosyć śmieszna sytuacja, bo ogólnie ten draft jest słaby, a już mamy 191. No na 192 raczej nam się nie zanosi, ale no 191 by z tego wyszło. Oczywiście tutaj nie potrzebujemy Lehmanna na ławce chociażby, więc jego tutaj nie będziemy mieli. Zastanawiam się, czy możemy jakoś wkomponować tutaj tego Verrattiego, albo czy jest jakiś inny zawodnik, którego chcielibyśmy tutaj wrzucić, ale to zupełnie nie będzie trzymało się kupy. Czyli Kevin De Bruyne będzie na niepełnym zgraniu, ale wydaje mi się, że mu to jakoś strasznie nie będzie przeszkadzała to siódemka. Zobaczymy zresztą jeszcze, jaki będzie menadżer za chwilę. Oczywiście mógłbym wyjść Verrattim, ale wolę mieć Kevina De Bruyne i wprowadzać te zmiany. No zmienników mamy niezłych, ale żadnego dobrego środkowego obrońcy. Znowuż nam się poukładał draft bez obrony i to naprawdę boli. Nie mamy też menadżera z Premier League, co jest drobnym problemem. Nie mamy menadżera z Belgii, a szkoda, więc weźmiemy sobie Marcelino. Dzięki temu Leo Messi dostanie lekki boost i wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja. Chociaż wiecie co, ten Francuz u nas, mamy dużo Francuzów, więc weźmy francuskiego menadżera.
Aj, no co mogę powiedzieć, nie wygląda to najlepiej. Mimo tego podsumowania, które naprawdę prezentuje się nieźle. Nie będę wam pokazywał tym razem wytycznych, bo będą one takie same jak były w odcinku o nazwie Brazylijska Masakra, więc możecie to sobie zobaczyć. Jedyna rzecz, którą będę robił, to po prostu zmienię sobie tak, że będzie Maradona grał jako lewoskrzydłowy, czy tam lewośrodkowy pomocnik, ofensywny, a Kevin De Bruyne z racji tego, że jest po prostu trochę wolniejszy, wolę, żeby był tym środkowym, który tutaj rozdaje piłki, a nie musi biegać jako ten półskrzydłowy. Tak więc przechodzimy do spotkań, naprawdę trzymajcie za mnie kciuki, bo no mówię to dosyć często, ale sami widzicie, jak ten draft nam się poukładał. I no z przodu jest super, ale z tyłu to jest absolutna masakra. Tak więc czas na pierwsze spotkanie w dzisiejszym drafcie. Jak możecie zobaczyć, skład rywala może nie był porywający, ale umówmy się, miał obronę, a to jest najważniejsze. W dodatku Sadio Mane, Mahrez oraz Lukaku w ataku. Nie wyglądało to źle, plus przeczuwałem, że może za tego Lukaku kogoś wpuszczać, ale nie ukrywam, że z moją obroną to nie było konieczne. Przeciwnik wiedział doskonale, jak sobie z nią poradzić, a w zasadzie nie wiem, czy wiedział, jak poradzić sobie z moją, czy jak poradzić sobie z każdą. Wiem jedno, grał ciągle to samo. Przez bite 90 minut cały czas grał skrzydło, główka, skrzydło, główka, skrzydło, główka. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy oddał jakikolwiek normalny strzał nie po dośrodkowaniu na moją bramkę. No i nie mi oceniać, słuchajcie, bo jakby prowadził po tym dośrodkowaniu 2-0, ale z drugiej strony, jak ja myślę sobie, że miałbym grać w grę komputerową, która ma być rozrywką, ciągle w ten sam sposób, jeszcze w takim trybie gry, jakim jest draft, który ma być typowo dla fanu, to nie są FUT Champions, to naprawdę chyba bym nie wytrzymał. Gościu ciągle każde posiadanie prowadził skrzydłem, a mi było bardzo ciężko to powstrzymać, bo no, miałem co prawda tego Trenta Aleksandra Arnolda z jednej strony, ale z drugiej miałem bocznego obrońcę, którego nazwiska nie znam, razem ze środkowym pomocnikiem, którego nazwiska nie znam, a w środku obrony miałem Laporte i Kościelnego, którzy, umówmy się, lata świetności fifowe mają za sobą, bo dobrze to oni może byli tylko pierwszego dnia FIFA. No tutaj jak widzicie, Dawid De Gea ratował mnie, robił co mógł, ale w tym spotkaniu, no przyznam, byłem skazany na niepowodzenie. O, tu mieliście chyba jedyny jego strzał normalny, niewykonany po dośrodkowaniu, bo nawet byłem skazany na niepowodzenie, bo nawet jak mi szło, to po prostu mi nie szło. Jak widzicie, tutaj bez problemu Bale miał piłkę na swojej lepszej nodze, ale niestety ona nie wpadła do bramki. Jeszcze gdzieś tam Paul Pogba dostał kartkę po drodze. Tutaj mamy próbę dośrodkowania. Bardzo ładnie wyszedł do tej piłki Maradona, miał piłkę na lepszej nodze, ale broni to Jaszyn, bo potem mieliśmy jeszcze rzut rożny i rzut rożny, który rozwiązałem tak, jak czasami to widujecie, że naprawdę te akcje ze skrzydła z lakrokietą kończą się dla mnie bramkami. Tym razem Leo Messi, no jak nie idzie, to nie idzie, piłka ląduje na nodze obrońcy, który od razu zaczyna kontrę.
Więc tutaj naprawdę dużo szczęścia znowu po stronie mojego rywala, bo zabrałem mu piłkę, ale ta ląduje pod jego nogami. No i tutaj zobaczcie, że prawa obrona, na której był właśnie ten no-name z ligę, zawiodła. Próbowałem ratować się wślizgiem Kościelnego, bo i tak by mnie przeciwnik przeszedł, gdybym tego wślizgu nie zrobił. Niestety, ku mojemu zdziwieniu dostałem czerwoną kartkę. Wydaje mi się ona być zasłużona, dlatego że Kościelny był ostatnim obrońcą, więc jakby wiadomo było, że po tym zejściu Lukaku będzie miał czystą drogę do bramki, więc nie dość, że dużo gorzej grałem od rywala, nie dość, że grało mi się dużo ciężej, to jeszcze grałem teraz w dziesiątkę. Starałem się oczywiście robić co mogłem, ale niestety piłka nie chciała znaleźć drogi do siatki. Przeciwnik, który jak widzieliście dabował po każdym golu i ogólnie zachowywał się tak bez szacunku, potem biegał, próbował mnie faulować, wychodził bramkarzem. Takie typowe lekceważenie rywala w FIFA i pokazywanie swojej wyższości, czego ja osobiście bardzo nie lubię. Tutaj czerwona kartka dla Lukaku, oczywiście to nic nie zmienia, bo Belg będzie mógł zagrać w kolejnym spotkaniu draftu. Tu jak widzicie, on wyjdzie tym Jaszynem, ja już to wiedziałem, zanim to się stanie. Strzela N'Golo Kante bramkę, powiedzmy, że honorową, ale ja naprawdę no czułem, że ten mecz przegrywam zasłużenie, ale nie szanuję tego rywala. Tak więc przepowiednia się sprawdziła, przegrywamy w pierwszej rundzie, zasłużenie, zupełnie, no co ja mogę powiedzieć. Przeciwnik był... Nie wiem czasami co poprawia, czy takie zachowanie poprawia ludziom życie, nie mam pojęcia. No wygrał, grał skutecznie, nudno i nie wiem po co tak grać w FIFA, ale wygrał, więc nie mogę tego oceniać. Słuchajcie, to ja odpadam w pierwszej rundzie draftu i niestety nie dostajemy żetonu, więc jest to dosyć problematyczne, bo zdecydowanie bardziej przydałby nam się żeton, albo przydałaby nam się srebrna paczka, bo paczka wypożyczenia piłkarza Ultimate, nieważne jaki to będzie piłkarz, nas zupełnie nie urządza, no bo tego piłkarza sprzedać ani nawet squicksellować nie możemy. Dostajemy kondycję, oczywiście to pójdzie od razu na sprzedaż. Zobaczmy, czy kosztuje coś ten gościu. Wydaje mi się, że teraz jest jakaś metoda na zarabianie, coś Matt HD Gamer robił film i widziałem memy z trenerami, którzy wychodzą, więc ja wstawię tego menadżera za 5000 i zobaczymy, jak zejdzie to zejdzie, jak nie zejdzie to nie zejdzie. No i zobaczmy dwie złote paczki, raczej nie oczekuję po nich nic dobrego. No jestem rozczarowany tym pierwszym meczem, ale no nie byłem, widzieliście te bramki, nie miałem szans, po prostu przeciwnik dośrodkowywał, a z tą obroną nie było jak po prostu wygrywać tych główek z Romelu Lukaku. To co ważne, dostajemy kondycję, która jest warta około 1500, tak na spokojnie. Myślę, że właśnie za 1500, 1700 może nawet zejdzie, więc ją od razu sobie wstawmy. Więc to jest naprawdę celne trafienie. Reszta rzeczy oczywiście tradycyjnie pójdzie do klubu. Jestem ciekawy tylko, czy Karius coś kosztuje, dlatego że jest Kariusem.
Wydaje mi się, że Karius może coś kosztować. Słuchajcie, jakieś w ogóle dzikie ceny są tego zawodnika, więc to może być trafienie, które nam bardzo mocno ratuje skórę. Tutaj wątpię, żeby coś to kosztowało, więc to sobie możemy squicksellować bez najmniejszego problemu. I zobaczmy drugą paczkę. No jestem, znaczy nie jestem zły ogólnie na ten draft, ale jest to trochę śmieszne, słuchajcie, że no parę tych draftów, dwa te drafty mamy wygrane, mamy za sobą jeden finał draftu, a za każdym razem zastanawiam się, czy będzie kolejny odcinek tej serii, bo no nawet informa nie trafiliśmy, nic. EA powinno się zastanowić nad tymi nagrodami, powinno to wyglądać moim zdaniem zdecydowanie inaczej. Powinna być pewność tego, że jeżeli wygrywasz draft, dostajesz żeton draftu albo coś w tym stylu, bo no naprawdę w ten sposób nie powinno to wyglądać, ale też jakby no, to nie mam na to w ogóle wpływu, niestety. Co mogę powiedzieć? Jeszcze tylko jedna rzecz, bo widzę, że mam jakiś cel tutaj wykonany. 100 monet, słuchajcie, 100 monet zawsze, zawsze chętnie przyjmę. Gladiator, czy coś kosztuje, sprzedamy za 200. Jeżeli będziemy mieli szczęście, to może się sprzeda, aczkolwiek nie wiem, kto miałby ten styl gry kupować. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Niestety, no wyszło jak wyszło. Duża szkoda, no i co mogę więcej powiedzieć? No strasznie żałuję. No na kolejny draft na pewno będziemy mieli, ale potem zobaczymy, ale wedle moich wyliczeń to w kolejnym drafcie dochodzimy do finału, a jeżeli będzie Eusebio Prime, to wygrywamy draft.